Proszę bardzo, da się, da się, da się znaleźć broń? Uciekaj. Jeden z drugim. Ty, ten też jest przepotężny.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witajcie, jesteśmy w szkole. Wielki powrót do szkoły. No trochę, trochę się nie chciało, bo, bo kurczę, już nie chodziłem tyle lat. Teraz głupio i z powrotem, no ale dobra, jest jak jest. Życie czasami takie scenariusze zwariowane pisze. To jest nasz kumpel Janek, on niestety no, no nie jest normalny. Nie jest normalny, śpi na ziemi. No w ogóle taki jakieś pozycje embrionalne jest, nie, nie rozumiem za bardzo, o co mu chodzi. Ale tak, nasze zadanie jest proste, bronić Janka, jemu się krzywda nie może stać, bo dostałem misję taką od jego rodziców. Obroń Janka, nie pozwól mu tam w szkole wpaść w jakiś szał, nie? Tak mi powiedzieli. No to jeszcze nie jest szał ogólnie, ale powiedzieli też, wiecie co, że zapłacą mi e, sto pięćdziesiąt złotych, więc kurczę, za sto pięćdziesiąt złotych to ja zrobię wszystko. E, a największym problemem tutaj zazwyczaj jest nauczyciel, bo on dręczy strasznie Janka. To jest nauczyciel, to jest Tomasz. Walę Tomasza na łeb. Nie pozwolę. Czekajcie, czekajcie, bo ja poszedłem, a Janek leży. Spróbuj tylko podejść do Janka, frajerze. Spróbuj. Janek, no, no i prosi, prosiłem, nie wpadaj w szał. O Jezu. Janusz, Janek, w sensie Janek to nie Janusz, ale... Fuck. Zara tutaj wykręcę dyntkę, bo bronię tego kurde czereśniaka nie było warto. Janek? Dobra, Janek leży, poszedł spać. Czemu ten chłop jest nieśmiertelny? Chwileczkę. Nie, no dobra, trafiłem na jakiegoś bossa, no i Janek umarł. Zajebiście, nici ze stu pięćdziesięciu złotych. Ty, tyle, tyle było, tyle było. Co tu się dzieje? Co to jest za klasa? Czemu tu jest miliard ludzi? Czemu on bije go mięsem? Nie, nie bije go mięsem. Czemu mi się wydawało, że go bił mięsem? I puk. I puk. O, i super, zasłużone. No dobra, no. E, to jest ten, największy jakiś zbrodniarz w tej klasie. Zabiorę mu krzesło, taki pierwszy prank e, z mojej strony, ale problem wiecie jaki jest? Że on jest potężny i ja nie wiem, czy mogę tutaj mu zrobić krzywdę. A, no tak, zapomniałem, że jesteśmy w pracowni z B H P. A jak jesteście w takiej pracowni, to tam są siekiery. Nie pytam, nie pytajcie. Ja nie wiem też. Muszę trafić. Janek, wal go tam na łeb frajera. Chlast. Dobra, dostał. I biegnę od razu po łom. Ja muszę go twardymi przedmiotami tu, co? Janek umarł. Nie, no ona jest... To jest ona? Nie, to jest on. O, no i jeszcze mnie zabij, pewnie. Dlaczego by nie? Co ja ci zrobiłem? No, siekierą się rzuciłem wielkie mi rzeczy, nie dostałeś nigdy. Jezus Maria. Wszystko się rozwala na jej baniaku. Na je, jego baniaku, to chłop. Nie no, to chyba baba. Chyba baba, dobra.
Nieśmiertelna na dodatek. Co to jest? Nie wiem, ale muszę ją... Co to się przykleiło do twarzy? Ty, to jest jak do kibla przystawka. No niewiarygodne. Ja zaatakowałem ją z jednego powodu. Chciałem bardzo tego baseballa i myślałem, o, dostanę go w trzy sekundy. O, no i dostałem go. Teraz po kulasach frajerów tutaj walimy. Trzeba ostrożnie, bo jesteśmy praktycznie na hita. Gdzie jest Janek? No nieważne, Janek już został, nie wiem, zmumifikowany. Już to... O Jezus! Nowa klasa, kucharze, wszyscy przyszli. Wszyscy przyszli. Co to jest? Czekajcie. Myślałem, że tutaj shotgun leży. A to jest co? Balkon jakiś? No taki trochę balkon, można spaść pewnie i nie, nie jest przyjemnie. Nic w zasadzie tutaj ciekawego się nie dzieje. A nie, tu jest coś dalej. Czy to jest moja pracownia? Taka ogromna. O, to są... Wow. To były shieldy. A tu coś fajnego. No i proszę bardzo, da się, da się, da się znaleźć broń. Uciekaj. Jeden z drugim. Ty, ten też jest przepotężny. No nie był taki potężny. Dobra. Niszczę ich wszystkich. Policja nawet przyjechała. Nie ma czasu do stracenia i nie ma czasu na tłumaczenia żadne. Przyjechała policja, trudno. Uciekaj tam. Ja nie będę się tłumaczył teraz przed policją trzydzieści razy. O, mieczyk. Bap. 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 Ty, to w ogóle wy-, wygląda, jakby połowa tutaj studentów to, to, to była zamknięta w, w pierdlu. O, tu jest broń. Nie wiem. No ale po co to żeś brał? No i mi utrudniasz grę. No i teraz ja sobie utrudniłem w sumie sam. Masz krzesełkiem. To mi się kojarzy z W W E, bo tam też oni jak bili tymi krzesłami, to one się rozwalały. I haps. I haps. Jest tutaj coś? Jeszcze dzida. A tam jest czterysta osób. Dobra, wyczyśćmy najpierw pracownię. No może być z tym ciężko, wiecie. To nie wygląda najlepiej. Jestem na autentycznie hitka. Dobra, mam pewien pomysł. Wejdę tutaj i szybko odpalę shockwave'a, może wypadną. A, ten daj, tutaj się nie da wypaść. <sighs> O, co ty masz? Skąd to wziąłeś? Skąd on to miał? Nie wiem, nie pytam. Po prostu to akceptuję. Zejdź stąd. Mam jeszcze cztery pociski. Więc musimy tak strzelić odłamkowo we wszystkich po kolei, żeby oni tak... Ty, tutaj są dwie pracownie. Wiedziałem, że są dwie i że mnie oszukaliście.
No dobra, to ma większy sens. Tej... To która, w której ja byłem? W tej byłem? W tej zacząłem? Odejdź! I dobra, zaczynamy. Smajcik. O Jezus! Czy ja to przeżyję? Jestem zablokowany. Dobra, przeżyję na szczęście, ale sytuacja nie fajna. Prawie, prawie zmarłem. Ale jednak jest git. Nie wiem, ile tam osób jeszcze zdąży odstrzelić. Ale oby wystarczająco. Nie wiem, czy to jest wystarczająco, ale idźmy do tamtej pracowni. Tam na pewno coś jest. No właśnie, a może ja w tej zaczynałem? Ta, w tej zaczynałem, bo tutaj nie ma broni. Aj! Uspokój się. Ale dostał w czambo. Dobra, to w tamtej nie byłem. Czy w tej... Dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Nie, no w tej byłem, bo leży ta z przystawką. O, pistoleto. Jezu, akurat zrobił taki unik. <laughs> Ja, co to było? Wiem, jeszcze nie przyszedłem na dół przecież. Tam były schody. Czy... O, głowa czyjaś. A, to tylko fake. Fake, okej. Eee, dawaj, mam kastet, nie zawaham się go użyć. Haps. I rzucam. Nie wiem, rzut kastetem to nie wydaje się zbyt dobrym e, atakiem. Hops. Nie no, ale szklanka? Myślicie, że co by bardziej bolało? Nie, no bez przesady. Szklanką by mniej bolało. Znaczy bolałoby też bardzo. Zależy z jaką siłą. Prawda? To też jest istotne, bo, bo można rzucić letko, można rzucić mocno. I zanim ktoś powie, Jezus Maria, ten wieśniak nie umie mówić, tak, dla jaj mówię letko. dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, które mówię podczas nagrywania filmów, to jest albo dla jaj, albo jakieś pierdoły, na które nawet nie zwracam uwagi. No, więc palcie wroty. No i tyle ode mnie. Yy, walę ich po prostu. Walę ich. Yy, krzesłami. Wszystkim. Nie wiem, ile tutaj jeszcze chłopa zostało, ale sporo mi się wydaje, że jeszcze tak z dwadzieścia osób. Mam pewien plan. Wejdę po prostu w... No ej, no! Berserk mode. Muszę walić. Wjeżdżam. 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 I wjeżdżam. A jak mu się fajnie twarz rozlała. Coś jeszcze tutaj? Nie ma. Misja wykonana. Wychodzimy na zewnątrz.
Chyba ta, ta klasa już czysta. Nie, no tam jeszcze stoją, no tam jeszcze przy, przy drugich drzwiach stoją. Jest tutaj coś jeszcze fajnego? No, no i jest siekierka. Chodź tu. Zostaw go. Co ty bijesz? Kogo ty bijesz właściwie? Ty, ten chłop żył. Ciekawe, czy żyje teraz. Może jeszcze żyć, paradoksalnie. Dobra, teraz powiedzmy, że już nie. Yy, odejdź, proszę. No bo tutaj nic nie ma, no nie ma nic. Zaraz coś znajdę. Zaraz znajdę jakąś broń, na którą nikt nie zwrócił uwagi wcześniej. Gdzieś na ścianie może być. O Jezu, ile tu jest chłopów! Ja cię kręcę, nogi mnie bolą. Przecież tutaj tego jest <laughs> miliard, pięćset, sto, dziewięćset sprzedane, no. Zaraz dostanę od kogoś od tyłu i tyle było. Mm. Dobra, powiem tak. Trzeba wbić shockwave'a i walnąć tutaj w środku. To ma jakiś sens, może część z nich padnie. Może część z nich padnie, może nie. Tacką. Dobra, jest shockwave, okej. Tutaj powiedzmy żyjmy. Dobra, liczę, że, że niektórzy tutaj umarli na zawsze. Niektórzy wiadomo, pewnie się tylko wyrżnęli na łeb. Ale część liczę, że naprawdę tutaj tak zrozumiała swój błąd i już nie podejdzie do mnie. No nie, no nie zrozumieli. Zdecydowanie nie. O, jest łom. No, to jest rozwalony i to nie łom, tylko jest czerwony od farby czerwonej. Bo to nie jest krew, jak wiadomo. Chociaż i tak YouTube mi wpierdoli demonetyzację. A! Dobra. Okej. Lecimy. Lecimy. Mam katanę. Dobra, to już będzie chyba końcówka dosłownie. Siedmiu zostało, więc to, ten atak był dobry. Ten atak był dobry, sześciu zostało. Nie wiem, kto tutaj jest, tych dwóch. Dobra, mamy to. Jezu, prawie było blisko. Ale prawie robi różnicę. Ty? Dwóch. Dwóch chłopów. I to na pewno Janek nie jest jednym z nich. Tam jest. I po nodze. A ty co? Dostaniesz po ręku. Po ręku. Trafię w rękę. No nie, no w co go trafiłem? W tętnicę. W tętnicę. Wow. Stop klatka. Aj, po to było zejście na dół, żebym się pożegnał z wami, powiedział siema do jutra.